Mógł zostać poczęty przez midichloriany. Napotkałem go, bo tak chciała moc. Nie wątpię w to. Odkryłem skupienie mocy.
Jest za mało Jedi, by obronić Republikę.
Mistrzu Obi-Wan, obiecaj, że wyszkolisz tego chłopca. On jest tym wybranym. On przyniesie równowagę. Wyszkol go.
Nie więcej, nie mniej. Zawsze dwóch ich jest. Jego uczeń i mistrz.
Moim pierwszym aktem będzie stworzenie wielkiej armii Republiki.
A gdybym ci powiedział, że jest pod kontrolą lordów Sithów? Moc jest z nami, mistrzu Sidious.
Nie ufam mu.
Boisz się stracić ją, hmm? Strach wiedzie do gniewu, gniew do nienawiści, nienawiść prowadzi do cierpienia.
Nie jesteś wszechmocny.
Ale będę. Wszystko idzie zgodnie z planem.